Dobra, witam was, Popek5D i tutaj jest ze mną Maciusiek 1 i dzisiaj zagramy na SG.
Maciek.
No dobra, to gramy.
Survival Games, Maciek. Tak, dobra, gramy.
Gdzie jesteś? Znowu ta kijowa mapka.
No, ale dobra, płyniemy na tą dużą wyspę, co nie?
Pisz na 18.
No. O, dobra.
Dobra, 8 sekund. Odliczenie.
Dawaj, na górę płyniemy.
Na tą dużą wyspę?
Albo nie. Tak. Uhu. Tu, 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 płyniemy, ale ładne dźwięki wody.
Płynę.
Tylko nikogo nie ma, a wszyscy są nowe.
Jakie kordy jesteś?
Nie wiem. <laughs> Nie no, ja już jestem przy górze. Co to czyjaś głowa tam jest? Co to jest tam?
Goni zioma MR Monster, dobra.
Ej, dobra, ja jak coś wbijam na samą górę. Znaczy, zaraz, zaraz będę.
Jesteś na górze?
Hej, jestem dopiero w wodzie. Ale okej, zaraz będę.
O dobra, widzę cię, stój, ma. Widzisz mnie?
Ojo, tak, widzę. Tylko niech mnie żaden Steve nie śledzi. Będę się źle z tym czuł. Jakby mnie taki Steve śledził. Kurde, to jest...
Dobra, lecimy, ej, lecimy.
Gonią nas, gonią nas, kryj.
To goni, czekaj, to... Myślałem, że gonią. Gdzie ty jesteś?
Ej, kurde, mój mikrofon jest koło głowy. O fuck, moje słuchawki. <laughs> Mikrofon miałem koło oka i się nie skapnąłem, że go cały czas tam miałem. O nie, ktoś dostał.
Gdzie jesteś?
Quirkies! Ojcz.
Ej, chodź tu na górę.
Czekaj, już, już tylko czekaj, bo ja jestem mistrzem takim... Fuck. Jestem mistrzem chodzenia po drzewach z... O, skrzynia. Fajnie.
Co masz? Chcesz mnie fapa? A nie.
Jakieś buty i czapeczkę.
Maciek, gdzie jesteś?
Jestem na plaży.
Dobra, widzę cię.
Jo, idziesz do mnie?
No.
O, uwaga, nie jakiś...
Dawaj, klepiemy go, klepiemy go.
Po buzi dziada. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, dziadu.
Dawaj go, dawaj go.
Jazda, jazda. Od razu popłyniemy tam, gdzie jakieś takie... Nie, dobra. A dobra, zostawmy dziada, jest biedny.
Dobra, chodź, ej, chodź. Nie odpuszczaj, chodź.
Dobra, to ty go tam zabij, ja pójdę poszukam itemów, potem się podzielę.
No nie, bo się rozdzielimy.
No kurde, wszyscy tutaj posądzają wszystkich o nodusa. O kurde.
Ej, tam jest wyspa, chodź, ej, tam płyniemy. Za tym biomem.
Kurde, głupie komarki. Co to? Shit, cholerka, o już.
Klep go, klep. Klepie.
No opróżniają te skrzynie jak dzikie koty. Jak dzikie śledzie. Dzikie śledzie.
Punch, punch.
No ty go dalej gonisz?
No.
O fuck! O Jezu, nie fajnie.
Zaraz koniec.
Nie fajno.
Dedłeś? Lol.
<laughs> No.
Dobra, ja nagrywam.
Ciekawe, czy ty padniesz. Zobaczymy. A ja tu porobię parkura. Parkurura.
Czyli Maciuszek i dedł. Jesteśmy sami.
Uuu, mistrz parkura.
Patrz, idzie dalej ciągle do tyłu.
Mimo, że ja...
Zara padnie. A się teraz chłopak zdziwił. Dead no! O! Lol, idź teraz.
Nie no dobra, czekaj, ja na razie nie nagrywam, bo nie mam co. <laughs>
Dobra, to ja dokończę odcinek.
Tak, napraw! XD.
Dobra.
A ja tu zobaczę, co nowego na Quake'u.
Kto ci zabił w ogóle? Z czego?
<laughs> Jakiś cwel mnie z jakimś mieczykiem.
Jakiś trzech jeszcze typów jest.
Co za YouTube?
Trzech typów. Scyzoryk chce dać?
Nie wiem.
Widzę kogoś. Z łukiem.
E? Aha, zaraz. No. Dobra.
To nie mnie! Padłem, dobra. To było SG. Jedliśmy razem z Macikiem. Więc ja jestem lepszy. Dobra. To na razie, nie?